C T P dąży do realizacji obiektów, które pozwalają na bezemisyjną eksploatację. Naszą ambicją jest osiągnięcie neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego zgodnie z porozumieniem paryskim. Jednocześnie jesteśmy partnerem wspierającym naszych klientów w osiągnięciu ich celów klimatycznych. Ta instalacja jest tego przykładem. Na naszych parkach implementujemy rozwiązania wspierające zrównoważony rozwój, czego potwierdzeniem są uzyskiwane certyfikaty BREEAM. Budynki zrealizowane dla grupy Raben w lokalizacji C T Park Warsaw West uzyskały certyfikaty na poziomie Excellent. Wdrażamy na projektach rozwiązania służące ograniczeniu emisyjności, takie jak obudowę budynku o wysokiej izolacyjności czy systemy automatyki sterujące między innymi oświetleniem, wentylacją czy ogrzewaniem, a także zastosowanie pomp ciepła jako urządzeń pozwalających na nieużywanie paliw kopalnych na etapie eksploatacji obiektu. W połączeniu z fotowoltaiką na dachu oraz zakupem energii ze źródeł odnawialnych można już mówić o neutralności klimatycznej. Cieszymy się, mogąc współpracować z firmami, które mają w zakresie klimatu zbieżne cele z naszymi. Pozwala to realizować takie pionierskie instalacje jak ta.
W Wiskitkach zdecydowaliśmy się na szereg nowoczesnych rozwiązań, rzadko spotykanych na rynku magazynowym w tak dużej skali. Zastosowanie pomp ciepła w połączeniu z efektywną technologią ogrzewania podłogowego zapewnia efektywne wykorzystanie energii elektrycznej, minimalizując tym samym emisję dwutlenku węgla do środowiska. To wpisuje się w strategię dekarbonizacji grupy Raben. Cieszymy się, że dostawcą instalacji do C T P Warsaw West jest firma Mitsubishi Electric, nasz klient magazynowy. Jak widać, partnerstwo w biznesie przyjmuje różne formy.
Miałem przyjemność pracować przy projektowaniu i realizacji obiektów magazynowych C T P dla Raben Group w ramach inwestycji C T P Park Warsaw West w Wiskitkach, niedaleko Warszawy. Naszym zadaniem, jako generalnego wykonawcy dwóch hal o łącznej powierzchni około stu dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych, było dostarczenie inwestorowi i najemcy budynków najlepszych na rynku rozwiązań pod kątem technologii i zrównoważonego rozwoju. Ważnym czynnikiem przy wyborze odpowiedniej technologii były kwestie obniżenia kosztów operacyjnych i emisji C O dwa do atmosfery. Stąd też decyzja o zastosowaniu pomp ciepła powietrze-woda jako źródła ciepła i chłodu. Do obsługi obu hal zostało zamontowane łącznie osiemdziesiąt siedem pomp ciepła na zewnątrz obiektów. W jaki sposób działają takie pompy? Czynnik grzewczy lub chłodzący kierowany jest do maszynowni, a następnie z maszynowni do wydzielonych w budynku komór. Dla obu magazynów wykonano łącznie cztery maszynownie. W zależności od wymagań przechowywania towaru pod kątem temperatury stosuje się aparaty grzewczo-chłodzące lub ogrzewanie podłogowe.
Czynnikiem roboczym w całej instalacji jest woda. Każda kaskada składa się z modułów pomp ciepła połączonych ze sobą łącznikami fabrycznymi. Na szczególną uwagę w tej realizacji zasługuje wielkość użytej mocy. Łączna moc grzewcza nominalna dla obu obiektów wynosi około dwanaście przecinek cztery megawata, natomiast łączna nominalna moc chłodnicza wszystkich zastosowanych jednostek osiąga trzynaście megawatów. Ponadto długość rur wykorzystywanych do ogrzewania podłogowego wynosi łącznie około stu osiemdziesięciu kilometrów. Doceniamy zaufanie naszego klienta C T P i powierzenie nam realizacji tak dużej inwestycji. Zależało nam na spełnieniu wszystkich oczekiwań inwestora i najemcy oraz zapewnieniu najwyższego komfortu użytkowania budynku przy niskich kosztach operacyjnych. Dlatego duży nacisk położyliśmy na kwestię instalacji, późniejszej eksploatacji magazynów.
Firma Polnes Plus na inwestycji C T P w Wiskitkach dla klienta Raben odpowiedzialna była za instalacje grzewczo-chłodnicze, wodno-kanalizacyjne, klimatyzacyjne oraz automatykę obiektu. Dostosując przestrzeń do wymagań klienta, część hali jest grzana i chłodzona nadmuchowo przez aparaty zamontowane pod dachem. Dużej części naszej pracy związanej z ogrzewaniem jednak nie widać. Znajduje się ona pod posadzką przemysłową. A mowa tutaj o ponad stu osiemdziesięciu kilometrach dedykowanych do ogrzewania płaszczyznowego rur o średnicy dwudziestu pięciu milimetrów. Na uwagę zasługuje fakt, że w celu osiągnięcia założonych parametrów połączyliśmy ze sobą sześć urządzeń, które tworzą największą możliwą kaskadę tego typu pomp ciepła. Mierzyliśmy się z wielkim wyzwaniem, jakim był krótki czas realizacji, który wynosił siedem miesięcy. Jeszcze krótszy czas, bo zaledwie dziewięćdziesiąt dni, musieliśmy wykonać ogrzewanie płaszczyznowe na obu halach w Wiskitkach.
Jesteśmy dumni, że nasze urządzenia E A H V Mitsubishi Electric zostały wybrane do realizacji tak ambitnego projektu w CTPark Warsaw West. Te zaawansowane technologicznie pompy ciepła doskonale odpowiadają na potrzeby grupy Raben, oferując elastyczność w dostosowaniu mocy grzewczej i chłodniczej oraz niezawodność działania nawet w ekstremalnych warunkach pogodowych. Wyróżnikiem tej instalacji na rynku magazynowo-logistycznym jest jej skala oraz innowacyjność, co czyni ją największą w Europie i drugą na świecie. Kompleks CTPark Warsaw West dzięki swojemu zeroemisyjnemu podejściu i integracji z systemami fotowoltaicznymi stworzył idealne warunki do realizacji projektu, który nie tylko spełnił największe standardy ekologiczne, ale także pozwala grupie Raben na osiągnięcie znacznej efektywności operacyjnej w zgodności z ich strategią E S G. Mitsubishi Electric poprzez zaawansowaną technologię demonstruje pełną gotowość do realizacji kolejnych wielkoskalowych projektów, wyznaczając nowe standardy innowacyjności oraz wspierając zrównoważony rozwój w branży.